Postawmy sobie proste pytanie. Dlaczego my, wyznawcy Chrystusa, nazywamy się Kościołem, czyli świątynią? W tle tego pytania kryje się pytanie jeszcze ważniejsze. Co z tego wynika, że jesteśmy Kościołem? Do czego to nas zobowiązuje? Poszukiwanie odpowiedzi na te pytania trzeba rozpocząć od prehistorii Kościoła, to znaczy od teologii świątyni w Starym Testamencie. Otóż na długo przed wybudowaniem świątyni jerozolimskiej istniało w Izraelu pojęcie miejsca świętego. Jest to takie miejsce, w którym Bóg chce być szczególnie obecny dla ludzi i w którym można się szczególnie do Boga przybliżyć. Prawdziwie jest to dom Boga i brama do nieba, woła Jakub po przebudzeniu się ze snu, podczas którego oglądał drabinę opartą na ziemi, sięgającą swym wierzchołkiem nieba, oraz aniołów bożych, którzy wchodzili w górę i schodzili na dół. Obecność Boga wśród swojego ludu szczególnie potężnie objawiła się podczas przejścia z ziemi niewoli do ziemi wolności. Była to obecność z istoty swojej zbawcza. Przede wszystkim rozświetlała ludowi drogę ku wolności. A Pan szedł przed nimi podczas dnia jako słup obłoku, by ich prowadzić drogą. Podczas nocy zaś jako słup ognia, aby im świecić, żeby mogli iść we dnie i w nocy. Obecność Boża była ponadto dla ludu obroną przed nieprzyjaciółmi. Oto jak Księga Wyjścia opisuje moment, w którym Egipcjanie dopędzili lud swoich niedawnych niewolników. Anioł Boży, który szedł na przedzie wojsk izraelskich, zmienił miejsce i szedł na ich tyłach. Słup obłoku również przeszedł z przodu i zajął ich tyły, stając między wojskiem egipskim a wojskiem izraelskim. I tam był obłok ciemnością, tu zaś oświecał noc. I nie zbliżyli się jedni do drugich przez całą noc. Istotnym krokiem naprzód w objawieniu tajemnicy obecności Boga Zbawcy wśród swojego ludu było sporządzenie namiotu świadectwa, co miało miejsce bezpośrednio po zawarciu przymierza na Synaju. I uczynią mi święty przybytek, abym mógł zamieszkać pośród was. Tam będę się spotykał z tobą i sponad przebłagalni i spośród, spośród cherubów, które są ponad arką świadectwa. Będę z tobą rozmawiał o wszystkich nakazach, które dam za twoim pośrednictwem Izraelitom. Dar namiotu przymierza niezwykle głęboko przedstawiono w Księdze Kapłańskiej. Umieszczę wśród was mój przybytek i nie będę się wami brzydził. Będę chodził wśród was, będę waszym Bogiem, a wy będziecie moim ludem.
Ja jestem Pan, Bóg wasz, który wyprowadził was z ziemi egipskiej, abyście przestali być ich niewolnikami. Ja rozbiłem drągi waszego jarzma i dałem wam możliwość chodzenia z podniesioną głową. Otóż warto pamiętać o tym, że wszystkie teksty starotestamentalne, jakie tu cytujemy, w swoim głębokim wymiarze odnoszą się do daru Kościoła, jaki otrzymujemy w Jezusie Chrystusie. Namiot Przymierza był poprzednikiem świątyni jerozolimskiej. Jej budowę postanowił król Dawid. Na początku Dawid miał pomysł, że świątynia będzie darem, jaki on złoży Panu Bogu. Bóg jednak za pośrednictwem proroka Natana szybko wyprowadził go z tego błędu. Świątynia, jeśli tylko jest naprawdę świątynią, to znaczy, jeśli naprawdę jest miejscem zbawczej obecności Boga wśród ludzi, nie jest darem ludzi dla Boga, ale darem Boga dla ludzi. To mówi Pan. Czy ty zbudujesz mi dom na mieszkanie? Przecież tobie Pan zapowiedział, że ci zbuduje dom. Przede mną dom twój i twoje królestwo będzie trwać na wieki. Twój tron będzie utwierdzony na wieki. Jest to jedno z najbardziej znanych proroctw mesjańskich. Wypełnia się ono na naszych oczach. Dotyczy ono bowiem nie tylko tego potomka Dawida, któremu na imię JezusChrystus, a który jest królem wieków. Dotyczy ono również jego królestwa, które buduje się w Kościele i poprzez Kościół na życie wieczne. Jeszcze dwa inne szczegóły wyraźnie odnoszą początki świątyni jerozolimskiej do Chrystusa. Oto wyjaśnienie z pierwszej księgi Kronik. Dlaczego Bóg nie życzył sobie, aby świątynię wybudował król Dawid. Przelałeś wiele krwi, prowadząc wielkie wojny, dlatego nie zbudujesz domu imieniu memu, albowiem zbyt wiele krwi wylałeś na ziemię wobec mnie. Dawid, który swoją osobą różnorodnie zapowiadał Chrystusa, pod tym względem jest jego przeciwieństwem. Nie było mu dane wybudować świątyni jerozolimskiej. JezusChrystus zaś wystawił świątynię nową i wieczną. Ale On, Syn Boży, nie tylko nie splamił się niczyją krwią, lecz dla nas nie wahał się przelać krwi własnej. Warto jeszcze zwrócić uwagę na niezwykle gęsty teologicznie przekaz drugiej księgi Kronik, mówiący o tym, że Salomon zaczął budować dom pański w Jerozolimie na górze Moria, która została wskazana jego ojcu Dawidowi, w miejscu, jakie przygotował Dawid na klepisku Ornana Jebusyty.
Zatem świątynia stanęła na tej samej górze Moria, na której Abraham miał złożyć ofiarę z własnego syna. Ostatecznie zaś złożył tam Bogu ofiarę z baranka. To było to samo miejsce, na którym Dawid złożył Bogu ofiarę przebłagalną podczas szalejącej zarazy i zdołał uprosić miłosierdzie Boże dla zgnębionego ludu. Chrystologiczny sens obu tych odniesień narzuca się sam. Świątynia nowa i wieczna, Kościół Chrystusowy, została zbudowana na prawdziwej górze Moria. Bóg ulitował się nad synem Abrahama, ale własnego syna nie oszczędził i wydał go z miłości do nas. Baranek, który został ofiarowany na tej górze Moria, jest bowiem prawdziwie Synem Bożym. To też ofiara złożona na tym klepisku Ornana Jebusyty ma moc powstrzymać zarazę, która porywała ludzi na zgubę wieczną. Warto jeszcze zauważyć, jak mocno podkreślono w Starym Testamencie, że tak niezwykły dar, jakim jest świątynia, czyli udzielająca się ludziom obecność Boża, w niczym nie narusza Bożej suwerenności. Czy jednak naprawdę Bóg zamieszka na ziemi? Przecież niebo i niebiosa najwyższe nie mogą Cię objąć, a cóż dopiero świątynia, którą zbudowałem? Modli się Salomon w dniu poświęcenia świątyni. I w długiej modlitwie rozwija król Salomon myśl, że to nam jest potrzebna świątynia, a nie Bogu. Zaś szczególne przebywanie Boga w świątyni nie ogranicza bynajmniej Bożej wszechobecności, ale czyni ją wyrazistszą dla nas. Z kolei prorocy, zwłaszcza Micheasz i Jeremiasz, głoszą odważnie, że dar świątyni można również przyjmować w sposób obrażający Boga. Został on dany, aby uświęcać lud, który tam się gromadzi, dla oddawania czci Bogu. Tymczasem zdarza się, że ludzie przychodzący do świątyni wcale nie zamierzają porzucić swoich kradzieży, morderstw, rozpusty i bałwochwalstwa. Przemieniają w ten sposób świątynię Boga Najwyższego w jaskinię zbójców. Wydaje im się, że dar świątyni jest talizmanem, który osłoni ich przed konsekwencjami ich grzechów. Nie ufajcie słowom kłamliwym, głoszącym Świątynia Pańska, Świątynia Pańska, mamy świątynię Pańską, woła prorok Jeremiasz. Może jaskinią zbójców stał się w waszych oczach ten dom, nad którym wzywano mego imienia? Głoszenia tego rodzaju upomnień i ostrzeżeń prorok Jeremiasz omal nie przypłacił życiem. Szeroko mówi o tym rozdział dwudziesty szósty jego księgi. Obie powyższe prawdy bardzo dosłownie dotyczą również tej świątyni, którą zbudował JezusChrystus, a którą jesteśmy my.
Ten niezwykły dar Boży, że Zbawiciela znamy po imieniu i że możemy z taką łatwością czerpać z Jego światła i mocy, w niczym nie ogranicza suwerenności Boga, który chce i może wszystkim ludziom, a nie tylko chrześcijanom, udzielać swoich darów. Słowa „mam jeszcze inne owce, które nie są z tej owczarni”, niezależnie od swego pierwotnego sensu historycznego, niewątpliwie mówią o tych, którzy do Chrystusa należą na razie tylko w sposób niewidzialny. Z kolei słowa „kto we mnie nie trwa, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie” odnoszą się do tych wszystkich, którzy chociaż znajdują się w samym środku Kościoła, to przecież swoim postępowaniem upodabniają Kościół do jaskini zbójców i zrażają do Kościoła, a niekiedy do samego nawet Chrystusa, tych, którzy stoją jeszcze na zewnątrz. Na ten temat ostatni sobór wypowiedział się następująco. Choćby ktoś należał do ciała Kościoła, nie dostąpi zbawienia, jeśli nie trwa w miłości. Taki bowiem pozostaje wprawdzie w łonie Kościoła ciałem, ale nie sercem. Centralną postacią dziejów Świątyni Bożej jest oczywiście jednorodzony Syn Boży JezusChrystus. Dokonujemy jednak uproszczenia. Jeżeli w Panu Jezusie dostrzegamy jedynie założyciela świątyni nowotestamentalnej, którą Bóg buduje sobie z swoich przyjaciół. Pan Jezus nie tylko założył nową świątynię, ale On sam przyszedł do nas jako świątynia. Jego człowieczeństwo było przecież miejscem najpełniejszej obecności zbawczej Boga wśród ludzi. Nowy Testament mówi o tym wielokrotnie. Zbóżcie tę świątynię, powiedział sam Zbawiciel po wyrzuceniu przekupniów, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Ewangelista zaznacza, że mówił to o świątyni swego ciała. W nim, w jego ciele, mieszka cała pełnia bóstwa. Czytamy w liście do Kolosan. Zwłaszcza tajemnice wcielenia przedstawiają ewangeliści w obrazach świątynnych. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego cię osłoni, mówi anioł do Maryi. Słowo osłoni dosłownie należałoby przetłumaczyć zacieni, a nawet onamioci, otoczy cię namiotem, co zapewne jest tu odniesieniem do namiotu świadectwa. W kategoriach świątynnych przedstawia tajemnicę wcielenia również ewangelista Jan. A słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i oglądaliśmy chwałę Jego.
Zatem świątynią Nowego Testamentu jest sam JezusChrystus. My zaś jesteśmy Kościołem, czyli świątynią, o tyle tylko, o ile stanowimy jedno z Chrystusem. Po to właśnie Syn Boży stał się jednym z nas, aby nas uczynić jedno z sobą. Po to stał się uczestnikiem naszej ludzkiej natury, aby dać nam uczestnictwo w swojej naturze boskiej. Po to zstąpił na ziemię jako najwspanialsza świątynia Boża, aby przemienić w świątynię, czyli w Kościół wszystkich, którzy w Niego uwierzą. Kościołem wyznawcy Chrystusa są nazywani już w Nowym Testamencie, bo my jesteśmy świątynią Boga żywego, według tego, co mówi Bóg. Zamieszkam z nimi i będę chodził wśród nich, i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. W dalszym ciągu tej wypowiedzi apostoł Paweł wyraźnie stwierdza, że to, iż jesteśmy Kościołem, jest nie tylko wspaniałym darem Bożym, ale również zadaniem. Przeto wyjdźcie spośród nich, to znaczy spośród bałwochwalców, i odłączcie się od nich, mówi Pan, i nie tykajcie tego, co nieczyste, a ja was przyjmę. Ten moment, że na tej ziemi Kościół znajduje się dopiero w trakcie budowy, że przemieniająca obecność Boża jeszcze nas do końca nie ogarnęła, podkreślony jest również w innych wypowiedziach apostolskich. Nie jesteście już obcymi i przychodniami, zwraca się apostoł Paweł do chrześcijan, którzy pochodzili z narodów pogańskich, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. W nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię. Żeby zaś nie było wątpliwości, że obraz wznoszenia się Kościoła dotyczy nie tylko coraz to nowych ludzi, którzy się do Kościoła przyłączają, apostoł dodaje: w nim, w Chrystusie, i wy także wznosicie się we własnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Zatem Kościół rośnie, powinien rosnąć w każdym z nas. Bóg chciałby każdego z nas wypełniać coraz bardziej swoją zbawczą obecnością. Zauważmy, że Chrystus, Świątynia Boża, w całym tego słowa znaczeniu, został tu nazwany kamieniem węgielnym. Trudno o bardziej wyraźne podkreślenie, że celem pojawienia się tej boskiej świątyni wśród nas była przemiana nas wszystkich w świątynię, czyli Kościół. Mimowoli przypomina się kamień z proroctwa Daniela, który rozrósł się w wielką górę i napełnił całą ziemię. Jednakże świątynia nowotestamentalna, chociaż buduje się w doczesności, przeznaczona jest do życia wiecznego. Nie po to przecież ogarnia nas Bóg swoją obecnością, aby nas kiedyś opuścić, lecz aby być z nami na zawsze. Po zmartwychwstaniu Chrystusa nawet śmierć nie ma już tej mocy, żeby nas od Boga oddzielić.
Jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. To przeznaczenie Kościoła do życia wiecznego jest prostą konsekwencją wniebowstąpienia Chrystusa. Zmartwychwstały Chrystus, teraz już jako jeden z nas, wszedł bowiem w ten Kościół, czyli w tę obecność Bożą, która przekracza wszelkie miary doczesne. To też autor listu do Hebrajczyków wyjaśnia, że rozdarcie zasłony w świątyni jerozolimskiej, o którym wspominają ewangeliczne opisy męki, oznaczało otwarcie drogi do życia wiecznego dla nas wszystkich. Mamy więc, bracia, pewność, iż wejdziemy do miejsca świętego przez krew Jezusa. On nam zapoczątkował drogę nową i żywą, przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. Zatem Chrystus, kamień węgielny Kościoła, jest zarazem jego arcykapłanem. Wszedł bowiem nie do świątyni zbudowanej rękami ludzkimi, ale do samego nieba, aby teraz wstawiać się za nami przed obliczem Boga. Nie po to, aby się często miał ofiarować jak arcykapłan, który co roku wchodzi do świątyni z krwią cudzą. Raz jeden ukazał się teraz na końcu wieków na zgładzenie grzechów przez ofiarę z samego siebie. Dodajmy, że z kapłaństwem Chrystusa jest podobnie jak z prawdą, że jest On świątynią. Jako kapłan chce On nas wszystkich przemienić w kapłanów, którzy stając się jedno z Nim, samych siebie oddają na miłą Bogu ofiarę. Pisze o tym wyraźnie apostoł Piotr. Zbliżając się do tego, który jest żywym kamieniem, wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa.